Dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie. A jest jeszcze o leszcza dzisiaj kupił. Teraz będziemy codziennie jedli rybę, bo tylko ryby i ryby.
Bo pani Ewo, ryba jest, jest bardzo zdrowo, nie?
<laughs> Znowu nie dam rady.
A tego leszcza złowiłem. Także zobaczcie, piękny okaz.
Piękny, piękny.
No, z, ze dwa trzy kilogramy waży, także duża, potężna ryba.
I,
Zaraz pani Ewa pokaże, jak to trzeba yy, skrobać i przyrządzić yy, do smażenia.
i co? Mam taką skrobaczkę, bardzo dobra.
No.
Kiedyś trafiłam, to kupiłam. Prawda, o.
No, jak szybko idzie, fajnie.
Można i tą stroną, i tą stroną skrobać. O, bardzo szybko idzie. I zaraz oskrobiemy. Tylko trzeba uważać, że na paluszki. O.
I co?
I
I cało na patelnię, nie? Pani Ewo, trzeba, nie?
jak wejdzie.
No, powinno wejść, nie?
Ale potem można ona ten.
Bo jak mniejsze, to też można ten, bo to jest duża, nie? A jak nie, to na pół się rozkroi, nie? I na dwa razy.
Ale potem można tym widelcem, jak ona się podsmaży, to uciąć i fajnie ona się, się roz...
No. No. No bo jak się nie ma skrobaczki, to nawet można widelec wziąć, widelcem dobrze się skrobie.
nożem.
No, nożem można. Także możliwości jest dużo, nie?
Tak.
<clears throat> Można i z łusko zjeść, jak ktoś lubi, nie?
Można i ręką. <laughs>
Dobrze usmażyć. <laughs> O, i wypadła, tak?
O! O! <laughs> O!
O, to nic, mamy wodę, także nie, pani Ewo.
Ale no, ale <laughs>
Mhm. Ale poleciała, nie?
no. Bo chciałam tutaj ten.
No bo śliska, wiadomo, że ten, nie?
No. To nic się umyje. Daleko nie poleciała, tylko na ten, na ziemię.
No właśnie.
O, i teraz
Pani pokaże, jak to ten,
no, środeczek.
jak tu nacina.
I co, ile, ile ona ten ważyła, jak pan kupował?
Trzy kilogramy ten leszcz ważył. Ja pani Ewo nie kupowałem, tylko mówiłem, że złowiłem, nie?
A,
No. Także zobaczcie, yy, jakie Jerzy ryby duże łowi.
no.
Też ikra jest, czy nie?
Nie.
Nie ma?
Nie, tylko o. Same flaki.
No, trzeba dobrze oczyścić w środku, żeby nic nie było.
Trzeba głowę uciąć.
No, zobaczymy kurki. No, jeszcze kurki spać nie poszły, nie?
No już, ale raptem cicho się zrobiło, bo już połowa.
No. Tak. No, zaraz idą spać, nie?
A ja myślałam, że Leoś i Ancia poszli spać oni.
Tak.
O to kurom o, wyrzucę. Także ten w środeczku to wszystko.
Dobrze trzeba oczyścić.
A teraz umyjemy.
Do wody. Patelnia już się grzeje. Także zaraz włożymy.
O.
Przygotujemy. To może obrócić, pani Ewo, ten
Nie, ja wytrę.
ten wytrze, bo,
No bo o, tutaj takie.
bo to będzie ślisko, nie?
Bo to, no, o.
I tu na ziemię ten kurki przyjdą zjedzą, także nic się nie zmarnuje. O, tak, o, rzuci gąski sobie, nie? <clears throat> Także dobrze, że tutaj o, robimy, nic się nie nabrudzi, bo w domu to zaraz to bałagan by był. A to jak rybkę się skrobie, to te łuski lecą.
Potem, potem nie ma komu sprzątać, nie, panie Ewo?
Zlew zatyka. Tak.
Jeść to chętnych to jest, ale no ale troch, troszeczkę roboty przy tym jest, nie? Niedużo. Teraz kładziemy, pani Ewa pokaże, jak to trzeba ponacinać, bo tutaj
Jeszcze trochę.
w tej rybie jest dużo kolek, a my pokażemy, jak to trzeba ponacinać, żeby się pozbyć tych kolek, nie? Jak usmażyć, żeby ten może ogon to odkroimy, nie? Może siekierę przyniosę, to będzie lepiej, co?
Nie, o.
Ostry? No te tępy.
No siostry. Tylko w rękawiczkach ona ślisko, ta ryba.
No.
I się boję, żeby znowu nie poleciała.
To lepiej było te nożyce przynieść, nie? Te nożycami by było lepiej, nie? Takie ten do obcinania, nie? Tam,
Ja zdejmę rękawiczkę. O.
no, ten jest ostrzejszy nóż.
Zaraz zobaczymy.
No, ten ja dla pani wyostrzyłem, to będzie ten dobrze im robić.
O, zaraz znowu.
No bo pani nożyce takie nawet ma w domu, nie?
No mam.
Specjalne do obcinania, nie? I co?
O, to.
O, kurką rzucimy.
O. I teraz tniemy. Tylko nie wiem, jak mi będzie wygodniej.
No, no zobaczę jak ten, tylko uważa, bo ślisko, żeby tam się nie skaleczyć, nie?
O. No tak.
I te, wtedy nacinamy co pół centymetra, nie?
O.
No i wtedy wszystkie co pół centymetra, za dużo pani tutaj centymetr pani zrobiła. Także i wtedy poprzecinamy wszystkie te koluchy i w ogóle potem jak smażymy, potem jemy, to w ogóle tych,
Ości nie ma.
tych ości nie ma, nie? Także w ten sposób to robimy, nie? Jest dobrze, jak tutaj jest ona ponacinana, potem jest dobrze, dosolamy to. Wszystkie przyprawy do tego dajemy, to do środka wchodzi. Także o. I wtedy kładziemy nawet całą rybę na patelnię.
O, i teraz z tej strony.
No i z drugiej strony robimy to samo. Także Ja tym sposobem zawsze tam robię i panią Ewę tam nauczyłem, że tak robiła. I ona teraz to robi i jest bardzo zadowolona. Tak, pani Ewo?
No bo ja takiej tej ryby to nie lubię.
Tak?
Dlatego właśnie, że,
Ale jest bardzo smaczna, nie? A dużo, dużo ludzi nie chce, no, no bo ości ma, nie?
że bo właśnie ości, no.
A można sobie z ościami poradzić, nie? I wtedy ładnie to się zesmaży i palce lizać taka smaczna, nie?
No jak pan mi pokazał, jak to się ten, bo ja jej nigdy nie kupowałam, bo ja jej
No. No. No, a te na pani Ewy pokazałem i ona teraz robi i, i super.
nie lubię. O.
Teraz jeszcze co? No i teraz dodajemy przyprawy, solimy, o właśnie, nacieramy.
Solimy
Tam jest poprzycinane, to do środka dojdzie, także smakowo wszędzie to dojdzie. Także co, teraz dajemy tutaj,
przyprawę do ryb i paprykę.
no, przyprawa do ryb i papryczka i tutaj pieprz jeszcze.
Pieprz, tak.
No i co jeszcze najważniejsze? Ja to zawsze jeszcze dodaję do środka cebulę, plajstry takie kroję i ładnie ona wtedy w cebulko przejdzie, super. Bardzo smaczne, mnie to smakuje. Bez cebulki to ryby tam nie jem. Zaraz pani Ewa pokaże, jak to cebulkę wkłada do środka.
A wczoraj pan zjadł e, te śledzie bez cebulki, bo kury <laughs> ukradły.
No, no bo nie było, nie?
No.
No bo, bo zjadły kury cebulę i się, <laughs> to musiałem tak. No ale też smakowało bardzo dobre, nie? Mo, bo może nie każdy lubi z cebulą, nie? Przykładowo ja uwielbiam, mnie smakuje, nie?
A ten jeszcze,
A możecie, możecie spróbować, nie?
a, a gdzie ten talerzyk z mąką?
Tak zrobić. A nie wiem.
No muszę tak.
Tak, pani posypie i, i teraz sypiemy mąkę.
No, o.
A wiecie, po co mąko się sypie? Żeby się nie przepaliło.
Żeby się nie przyklejała do patelni.
No, żeby się nie przykleiło do patelni, nie? Temu mąko. Dobrze ten. No. I widelcem bierzemy.
Jak e,
No, można i łyżką, można i tam i... Czym wygodniej, można i ręką posypać, nie?
ja można.
Także jak się zrobi potem, to aby było smakowało, nie?
Jak się zrobi, tak. O i teraz
Także ten, o i teraz wkładamy cebulkę tutaj do środka. Pokażę pani Ewa, jak tam leży.
o,
O, do środka. Trzy plajsterki.
o. Można włożymy przecież to wszystkie.
No, no, to może wszystko będzie lepsze, nie?
No.
Także nie trzeba żałować, nie?
No.
O, i wtedy będzie piękny zapach.
No. I teraz co?
No i teraz na patelnię.
Kładziemy, kładziemy na patelnię, nie? Tylko powoli, panie Ewo, zbyś to trochę rozgrzane.
O,
O.
to pan ten naprawdę dużo patelni przyniósł.
No, na większej, no bo taka duża ryba, no to na mniejszej to wie pani, jak to by było.
O,
No i sobie się smaży, nie?
pomalutku.
Pomalutko. A pani Ewa w międzyczasie teraz sobie pozmywa, porządki porobi, bo niestety, no ale trzeba sprzątnąć, jeżeli takie rzeczy się robi na działce. Też musi być posprzątane, nie można potem tak zostawić, nie?
Nie, no tak, jeszcze dobrze, że much nie ma.
No. A no właśnie, teraz dobrze jest, no, bo potem to się zacznie. <laughs> Będą przeszkadzać, nie?
Tak.
Będą też chciały jeść. To.
O.
A nie trzeba tam zdjąć tą fajerę?
Ale na razie jak jest ten, to, to na razie nie trzeba.
Y. Nie trzeba? I tam może ten, tam woda jeszcze jest w misce, to może te, te noże i to wszystko.
Ja wiem. Na razie to wszystko. O.
No, papierki też. Papierki trzeba pozbierać.
No potem się spali.
Nic. Potem sąsiadka przyjdzie, będzie gadała, że tam jakieś papierki leżą, nie? Nie posprzątali po sobie, że jakaś impreza była, nie?
<laughs> Tak.
No i sobie tak, sobie już tam się smaży, nie?
No potem. No zaraz zobaczymy jak... I co się smaży?
No się smaży, a ten oleju,
Zaraz zobaczę.
oleju nie za mało?
Nie, nie, nie.
Nie, chyba nie. Nie, może być, nie?
A. Teraz y, mały.
I co, jak?
O, zaraz zgaśnie nam.
Tak, <laughs> także trochę podłożymy i no i dosyć, panie Ewo, niech to się rozpali.
A. No dosyć, dosyć.
To może zdejmiemy ten, weźmie ten ku...
Zaraz, a gdzie te... A
tutaj leży ten kulas, co zrobiłem dla pani.
teraz to się nie nazywa kulas, tylko kruczek.
A, kruczek, no.
<laughs>
O, weźmie, zdejmie. O.
O, No.
A może ta, to tam, to, tam weźmie, bo tutaj ten.
Patelnię.
Ja myślę, że tam by było lepiej.
A.
Więcej, większy ogień.
Dobra, niech tu.
Te?
A to nie musi ten. Pomału niech się smaży, a co nam się spieszy?
Nie, no tak, no.
No.
Ale już jeść trochę się...
A jeść już pan chce. A.
No już bym spróbował, jaka, jaki ten leszcz wyszedł dobry.
Zaraz,
Także,
zaraz ten.
także posprzątamy. Także pani Ewa ma tutaj wprawę do sprzątania. Szybko, sprawnie jej idzie. Także jak do mnie do mieszkania przyjdzie, to zawsze raz, raz już patrzę, wszystko pomyte, posprzątane.
I u pana posprząta, tak?
Bo niekiedy u mnie tam trochę tych talerzów to się nazbiera.
No bo pan nie ten.
No. A ja to tam raz w tyg...
Kupi pan zmywarkę sobie.
Ja... A jeszcze zmywarkę. Ja tam jak nie, to czekam, kiedy pani przyjdzie. Tam, z...
Aha.
tam w zlewie zawsze stoi, to sobie pani poradzi. To, to nie jest ciężka praca pozmywać. Bo ja to, wie pani, nie mam czasu za bardzo.
Tak, a co pan tak?
No, no jest, widzi, tu u pani robię, tu u sąsiadki pomagam i także cały dzień to na wysokich obrotach. Nawet nie ma czasu ostatnio poleżeć, nie?
Aha.
No musi jakoś tak podnieść, żeby... O, już kolorek, zobaczcie, dostała.
Ale pięknie.
Dostał ten leszcz.
A potem ten koniec się...
O. O, koniec to.
Nie, to potem... O, jak z tej strony ten, to...
Mm. No, i kolorki już są. Także,
O, coś... A słabo zaczęło się palić.
no to po, podłożę ten może kawałeczek, nie? Może trochę takie nie za bardzo suche drzewo, nie?
No.
No ale z komina dymek idzie. Ładnie. Najważniejsze.
No. Ale zaraz się <clears throat> rozpali. No, teraz.
Jak będziemy ten próbować, to na patelnię, nie? Bo szkoda talerza, nie? Brudzić.
No, talerz stoi.
No a po co na patelnię? Z patelni, panie Ewo, jeszcze będziemy ten, nie?
Tak. Za, a gdzie ten
Co?
kruczek? <laughs>
No, zaczęło słabo ten, nie?
No.
A tamtego. Tutaj, na ten drugi weźmie.
No właśnie, nie mam czym.
No gdzie pani go ten?
<laughs> Może...
On taki ciemny, że go ciężko zobaczyć, nie? Już, już się robi.
A nie wiem gdzie.
Albo pani tam zawsze rzuci i ten zamiast położyć, gdzieś powiesić. No i, i ten. I kruczka nie ma, nie? Kurde, teraz o, kijkami, no zaraz aż rękę przypali, no.
O, o. I się rozpaliło.
No. Kurde, taki zrobiłem ładny kruczek. Chyba z dwie godziny to go robiłem i, i tak o położy, no.
No nie wiem.
I, a jest, no a tak.
O! <laughs> A on podobny do tych gałązków.
<laughs> No, no, podobny, no, ciężko ten, nie?
No. No ale dałem sobie radę.
A weźmie może, weźmie pani Ewo tu kruczkiem troszeczkę.
No. A nie, już, już się rozpala, już.
Tak?
O.
Czekaj, ja tutaj może troszeczkę oleju, nie?
Nie. Nie, po co?
Nie? Po co?
Zaraz się rozpali.
A to i tak on tam troszeczkę stał tam. Zobaczymy. Trochę przygasło, nie?
O.
Ale, no ale się ten, nie? Najważniejsze, że...
Już zaraz ten.
Także ile tu? dwadzieścia minut.
Nie tak, no i szybciutko, no.
dwadzieścia minut i mamy
Ale teraz to już pójdziemy do domu jeść, bo zimno w ręce mi.
i, i tego. I dwadzieścia minut i jest usmażone i ten. I, i będziemy próbować, nie? Tutaj można pani Ewo postawić, nie?
Ale jeszcze ten, jeszcze za... Już dosyć?
No dosyć.
Już pan mówi, że usmażone?
No, no, no już dosyć.
No dobra, no.
No, już dosyć.
O.
Piękny kolorek.
O.
No, zobaczy pani próbuje, no. I jak?
No. Ale pycha. Mm.
No.
Doprawiony. A jak pachnie, to cebulko spróbuje pan.
Tak?
Zaraz.
Ale pycha.
Ale jaki zapach, no.
No. I co?
O, super.
Super. Super.
Dawno tak nie jadłem, że takie smaczne. Jeszcze, le- jeszcze lepsze jakby...
Ja też, no mówię, tej ryby nigdy nie lubiłam, bo ma dużo ości, ale to wyjątkowo.
No.
Naprawdę. Wyjątkowa ryba. Pycha.
To lepiej tem, to lepiej temu, bo, bo w domu to tak nie smakuje może tem, nie?
Polecam. No nie.
Jak tutaj na powietrzu, nie?
Na świeżym powietrzu to zawsze lepiej smakuje.
No. No.
Także
A ta skórka jaka?
chrupiąca, naprawdę.
Ojej, no.
O, o, o.
A, a ta cebulka ze środka.
No, no.
Mm, palce lizać.
No. Także zachęcamy wszystkich, że na powietrzu sobie urządzić taki piknik.
Mm.
Naprawdę, nie trzeba czekać do maja. Tylko że troszeczkę było <laughs> cieplej.
No ale nie jest źle, nie?
No, no nie.
Ogólnie, nie?
Także dziękujemy i do widzenia.
No do widzenia wszystkim.
Do widzenia.